Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Anna Godek Biniasz i reprezentuję firmę iPlacement. My zajmujemy się czymś takim, czego dotychczas nie było, to znaczy product placementem w grach i aplikacjach mobilnych i staramy się to robić w sposób dynamiczny. Jak to może powiem na samym końcu, natomiast w czasie, kiedy Michał mi to podłącza prezentację, to ja może powiem, dlaczego będę mówić o tym właśnie temacie. Generalnie chcę opowiedzieć o tym, oj, chyba coś nie działa, albo prawie. Udało się. Generalnie będę mówić o tym, a przynajmniej będę się starała mówić do Was o tym, jak zarabia się w mobile. I zastanawiając się, dlaczego w ogóle generalnie powinnam ja o tym powiedzieć, pomyślałam sobie tak, że działa. Pomyślałam sobie, że przede wszystkim dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, więc to jakoś tam tłumaczy moją obecność tutaj, bo do dżentelmenów się jednak nie zaliczam. W związku z powyższym będę mogła mówić o tych pieniądzach. Jeżeli oczekujecie, że dowiecie się o tym, ile możecie zarobić jako fantastyczni programiści i deweloperzy iOS-u, Javy czy czegokolwiek innego, to niestety muszę was rozczarować, bo ja o tym mówić nie będę. Natomiast jak jesteśmy tutaj w takim gronie, to na pewno możecie sami ze sobą o tym podyskutować. To myślę się, że jest całkiem, całkiem chyba nieźle na rynku, jeżeli chodzi o programistów. Wiem, bo nie jestem programistą. Więc od czego zaczynamy? Przede wszystkim zaczynamy od tego, o czym już mówił mój przedmówca, czyli od tego, jak w tej chwili wygląda to nowe medium. Niewątpliwie urządzenia mobilne to jest nowe medium i jest to medium bardzo osobiste i takie personalne, dlatego bardzo atrakcyjne dla reklamodawców, co jest właśnie jedną z metod monetyzacji, natomiast absolutnie nie jedyną. Ja mam tutaj w miarę aktualne statystyki, które pokazują w tej kolumnie, którą macie bardziej po lewej stronie, udział różnych systemów operacyjnych na urządzeniach mobilnych w ostatnim kwartale 2011 roku. A w tej kolumnie, którą macie bardziej po prawej, to jest udział, generalnie wzrost sprzedaży, sprzedaż w tym ostatnim kwartale. I tu wyraźnie widzimy, że Android to jest taki system operacyjny, który bierze większość rynku. To są badania ze Stanów Zjednoczonych, także one niedokładnie pokazują tego, co się dzieje w Polsce, ale w Polsce jest dość mało takich możliwości badań. Android bierze rzeczywiście górkę, natomiast bardzo dobrze sprzedaje się iOS. Ta ostatnia sprzedaż to oczywiście w ostatnim kwartale 2011 roku to jest oczywiście iPad, który absolutnie bierze wszystko w tabletach. BlackBerry to jest ten czerwony pasek, niebieski to jest Windows Mobile, a później mamy jakiś taki minimalny udział Symbiana, WebOS-a i Windows Phone'a.
Tak to mniej więcej wygląda. Natomiast czy to do końca determinuje to, czy my możemy zarobić, czy nie możemy zarobić na aplikacjach mobilnych, czy w ogóle w mobilu? No nie do końca. W każdym razie, jeżeli chodzi o metody biznesowe spieniężania, czy w ogóle zarabiania, modele biznesowe dotyczące właśnie mobilu, to jest ich co najmniej kilka. I do takich podstawowych modeli biznesowych należy ten, którym jeżeli tutaj są deweloperzy, to pewnie w większości się z nim zajmują. To jest po prostu tworzenie aplikacji na zamówienie. Czyli tworzymy aplikacje, które zamawia jakiś klient, w zasadzie oferujemy mu naszą pełną usługę i po otrzymaniu faktury praktycznie w jakimś tam stopniu możemy zapomnieć i szukamy nowego klienta. Natomiast o aplikacji możemy o tyle zapomnieć, że fajnie się nią pochwalić w portfolio, natomiast już pewnie więcej pieniążków nam nie przyniesie. Ewentualnie jakiś upgrade. Drugi model biznesowy to tworzenie własnych aplikacji i później ich monetyzowanie. I jeżeli chodzi o to monetyzowanie, to można to robić też na różny sposób. Jeżeli robimy to samodzielnie, to możemy je sprzedawać w sklepach mobilnych, o czym mówili obaj moi przedmówcy, jak to się mniej więcej robi. Albo możemy jeszcze ewentualnie stosować ten model, który się nazywa freemium, czyli sprzedaż w aplikacji. Aplikacja jest darmowa, natomiast wszelkie dodatki i dobra takie wirtualne sprzedajemy później. Jest też trzeci model, który ja wyróżniam jednak od tego drugiego modelu, który polega na tym, że tworzymy własne aplikacje, ale nie do końca wiemy, jak się monetyzować, więc współpracujemy z partnerami. I tutaj możemy to robić też na dwa generalnie sposoby, chociaż tych możliwości jest trochę więcej. Pierwszy to taki, kiedy mówimy, ok, to ja mam fajną aplikację, ale teraz jakby ktoś mógł mi pomóc ją wypromować, to ja na pewno ją świetnie sprzedam w tym sklepie i wszystko będzie fajnie. Jest taki model i rzeczywiście są takie firmy, które się tym zajmują, podbijają naszą sprzedaż, naszą popularność, aplikacja jest coraz popularniejsza i dzięki temu możemy zarabiać. I jest drugi model, kiedy idziemy do partnera i mówimy, ok, ja mam aplikację, ona jest darmowa albo nie, natomiast ona jest fajnym nośnikiem reklamowym i tu rzeczywiście muszę powiedzieć, że działając na rynku bardziej reklamowym niż deweloperskim, to jest coraz bardziej atrakcyjne medium, dlatego że jest właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, bardzo indywidualne. Jeżeli macie swój telefon, to zapewne go, raczej smartfona albo tablet, to raczej go nikomu nie pożyczacie. W związku z powyższym jest to bardzo ładny odnośnik dla reklamodawcy i jest to medium towarzyszące. To znaczy na przykład ile razy wam się zdarza oglądać telewizję i korzystać z tableta lub ze smartfona? No mi bardzo często i myślę, że w większości z nas też. I dokładnie to samo dotyczy sytuacji, kiedy idziecie sobie ulicą, wsiadacie do autobusu na przykład i zaczynacie bawić się swoim urządzeniem mobilnym i mijacie w międzyczasie jakiś billboard. Więc to jest takie idealne medium do komponowania kampanii uzupełniających, tak to się ładnie nazywa.
No i możemy też to robić na kilka sposobów. Możemy mówić o jakimś in-game advertisingu, możemy się umawiać wcześniej z reklamodawcami, możemy to robić w sposób dynamiczny i przystąpić do sieci afiliacyjnej, umieszczać tam baner, ewentualnie media takie wzbogacone, jakieś filmiki, coś, co się tam dzieje, albo ten product placement, którym my się akurat zajmujemy i chętnie o tym też opowiem na końcu. Pierwszy model to właśnie o to, o którym mówiłam, aplikacje na zamówienie. Tutaj jest kilka takich przykładowych, które mi się bardzo podobają. One się wpisują ładnie w nurt advergamingowy, ale to oczywiście nie muszą być takie aplikacje. Do jednej z moich ulubionych należy ta taka niebieska po waszej lewej stronie, bo to jest aplikacja dla kota na iPada. I mniej więcej polega na tym, że kładziemy nasz tablet na podłodze, włączamy aplikację i tam pływa sobie taka rybka, a kotek może ją łapać. I widziałam rzeczywiście filmik na Facebooku, gdzie taki kotek łapie tą rybkę. To ta aplikacja jest aplikacją reklamową firmy, która sprzedaje jedzenie dla kotów. Jeżeli chodzi o te pozostałe aplikacje, to nie wiem, czy udana, czy nie, ale aplikacja z zegarem to jest aplikacja firmy Nescafe i ona oprócz takiej tradycyjnej formy zegara, budzika, ma też taką opcję moja przerwa na kawę, czyli ustawiamy dodatkowy budzik na kawę. Aplikacja firmy Coca-Cola to jest aplikacja, która prawdę ci powie, czyli potrząsamy butelką, zadajemy pytanie i Coca-Cola na koniec mówi tak albo nie. Aplikacja firmy Reebok to jest ta największa z butem. To jest taki bardzo dość popularny, wydaje mi się, silnik wielu aplikacji, kiedy próbujemy piłką, a tutaj za pomocą buta piłką trafić w cel. Ona tak w ogóle, akurat ta aplikacja ma duży taki potencjał sam w sobie, jeżeli nie byłaby aplikacją pod tytułem Reebok tam na środku, to miałaby taki duży potencjał też product placementowy, bo but bardzo jest wyraźnie tej konkretnej marki. Model drugi, o którym mówiłam, to sprzedaż aplikacji. Tutaj moi przedmówcy to mówili, więc ja tylko mogę podsumować. Na obrazku widzicie typowy sklep App Store'a, czyli to, gdzie wchodzimy po prostu do App Store'a, ściągamy aplikacje, niektóre są płatne, niektóre nie. I tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o te płatne, no to możemy tutaj wyznaczyć jakąś cenę i liczyć na to, że ona się sprzeda. Jeżeli chodzi, ja najlepiej znam ten App Store, natomiast wiem, że tutaj są również deweloperzy z różnych innych systemów, w związku z powyższym pewnie znają lepiej Marketplace albo, jak to się nazywa chyba teraz, Google Play. Więc jeżeli chodzi o App Store, to akurat w nim taką słabością jest to, że przede wszystkim pozycjonowane są najwyżej te, które są popularne i rzeczywiście jeżeli mamy super dobrą aplikację i potrafimy utrzymać jej zainteresowanie na bardzo długo, jeżeli chodzi o naszą grupę docelową, czy w ogóle odbiorców i użytkowników smartfonów, to rzeczywiście nam się będzie ładnie to monetyzować. Natomiast w pewnym momencie przyjdzie taki czas, kiedy ona troszeczkę spadnie, jak wypadnie poza pierwszą setkę, to ma dużo mniejszą szansę na fajną sprzedaż. A jeżeli chodzi właśnie o App Store, no to na daną chwilę mamy tam chyba, o ile pamiętam, 850 ponad 850 tysięcy aplikacji, więc może całkiem zginąć. Współpraca ze sklepami. Tutaj koledzy trochę o tym mówili, to są dane, które ja przygotowałam, jakieś zestawienie. Tak jak mówiłam, najlepiej znam akurat App Store. Jeżeli chodzi o deweloperów, no to mają oni szansę współpracować z tymi sklepami prawie za darmo, bo powiedzmy, że koszty, które tutaj są wyróżnione, nie są jakieś ogromne, natomiast w większości jest to przeznaczone dla jednak deweloperów, którzy mają jakąś swoją działalność i mogą to potwierdzić. Większość aplikacji poza Googlem jest, czyli poza Androidem jest certyfikowana. Sklep pobiera swoją prowizję. No musimy dobrze liczyć te ceny. Ceny, jeżeli chodzi o App Store, to są od 99, 79 centów, eurocentów, do nawet kilkudziesięciu. Ja widziałam też takie aplikacje, które kosztowały 99 euro. Model drugi, czyli sprzedaż w aplikacji, czyli nadal mówimy o sprzedaży takiej bezpośredniej. W opcji premium to jest właśnie ta sprzedaż tych albo dóbr wirtualnych. To jest model, który jest często stosowany w bardzo różnych mediach, nawet na profilach typu, no nie wiem, może nie profilach, ale w social media, tak? Tam też możemy kupić wirtualne dobra albo polepszyć swój poziom i to jest taki model, kiedy de facto mamy coś, możemy mieć taką mniejszą wersję gry za darmo, ale zarobimy na tych wszystkich dodatkach, bo jak kogoś wciągniemy w tą naszą grę czy aplikację, no to jest większa szansa na to, że mu się na tyle spodoba, że będzie za nią gotowy zapłacić. Jest też taka opcja, że są wypuszczane takie dema, bardzo okrojone i na koniec, jeżeli podoba ci się ta gra, to możesz kupić pełną wersję. Natomiast mi bardzo często się niestety ta gra nudzi, <laughs> zanim przejdę całe demo i jednak nie kupuję tej pełnej. No to jest rzeczywiście minus. Nie wiem, może jestem tu wyjątkiem, ale bardzo myślę, że wiele osób może zrobić podobnie. Model trzeci, o którym mówiłam wcześniej, czyli co możemy zrobić, jeżeli no, sami nie chcemy tego robić, potrzebujemy trochę wsparcia partnera i wiemy, że mamy fajny produkt i myślimy sobie tak, no a może reklama. No reklama to jest generalnie model, który wcale nie wyklucza tych dwóch poprzednich, dlatego że przyjęło się myśleć, że aplikacje płatne nie zawierają reklam. To nie jest prawda. Bardzo często zawierają i to wcale niczego nie warunkuje. Jeżeli chodzi o in-game advertising, tutaj mamy takie dwa przykłady, bardzo fajne. No, tutaj mieliśmy ostatnio taką dyskusję u nas w firmie, czym jest in-game advertising. Generalnie dla mnie in-game advertising, i tak to rozumiałam zawsze, to jest wtedy, kiedy jesteśmy w jakiejś rzeczywistości gry i znajdujemy reklamę tam, gdzie rzeczywiście byśmy ją spotkali w rzeczywistym świecie. Idziemy po ulicy i mijamy jakiś baner, mijamy jakiś billboard i widzimy reklamę i wiemy, że to jest reklama. Więc dla mnie to jest in-game advertising. Ona jest dla deweloperów o tyle łatwiejsza, że od razu możemy sobie zarezerwować jakieś przestrzenie, gdzie wepniemy SDK i dzięki czemu będzie możliwe przez ad server dodawanie dynamiczne reklam. Ten kontekst jest zawsze zachowany, tylko że odbiorca zawsze wie, że to jest reklama. I to jest niestety dla reklamodawców często duża słabość.
Model, w którym stosujemy reklamę banerową albo rich media. Trzy jakieś przykładowe screeny z banerami. Każdy wie, jak wygląda baner na mobilu, tak myślę się wydaje. Dla mnie są dość inwazyjne. One przede wszystkim są klikalne. W związku z powyższym, jeżeli nawet nie tyle są, znaczy jeżeli chcemy je wyłączyć, to bardzo często się okazuje, że nam się to nie udaje, jesteśmy przekierowani na stronę, to nas frustruje i tak dalej. W tej chwili ja pracuję w IAB nad standardami reklamy display, no i pewnie niedługo troszeczkę to się zmieni. Natomiast na tę chwilę wygląda to w ten sposób, że jeżeli mam ładną aplikację i zależy nam na tym, żeby utrzymać w niej trochę użytkownika, to duże przesycenie właśnie reklamami typu, nie wiem, rich media, kiedy wyskakuje mi film lub baner może spowodować, że on troszeczkę może poczuć się zniechęcony. Przede wszystkim to też jest forma reklamy, kiedy wszyscy wiemy, że to jest reklama. Natomiast sieci afiliacyjnych jest bardzo dużo i jest to popularna forma monetyzowania swoich aplikacji przez deweloperów. Jest też ten forma, którą my uprawiamy, czyli product placement. I to jest właśnie ta nowość, bo dotychczas niby product placement był, ale nikt nie starał się go zrobić w sposób dynamiczny. To, czym my się zajmujemy, to staramy się nie tylko targetować właśnie ten przekaz reklamowy ze względu na lokalizację czy geotargeting, czy na, nie wiem, system operacyjny, czyli taki bardziej techniczny aspekt, ale również ze względu na kontekst. W związku z powyższym możliwe jest zaszywanie również SDK i podejmowanie współpracy dość podobnej jak na zasadzie banerowej, dość podobnej jak w in-game advertisingu, natomiast o tyle powiedziałabym bardziej sprytniejszej, że mniej nachalnej, absolutnie nieklikalnej i implementowanej w tym miejscu, który zostanie uzgodniony z deweloperem, czyli jakby nie zaburza też estetyki tej aplikacji, którą stworzył sobie deweloper, a jednocześnie jest mocno sprzedażowa. Znaczy sprzedażowa dlatego, że ostatnio zrobiliśmy takie badania neuromarketingowe. To jest taki nowy nurt, który mówi o tym, że wszystko jakoś tam jest warunkowane, zapamiętywane i jakby nie jesteśmy do końca świadomi tych naszych decyzji zakupowych i różnych innych. I my rzeczywiście zrobiliśmy takie badania, które niedługo będziemy publikować, których okazało się, że nasz mózg, mimo że do końca nie wie, że to jest reklama i tak dalej, nie widzi tego loga, który gdzieś tam jest, albo tego produktu, to jednak zapamiętuje. Mózg widzi zawsze i zapamiętuje zawsze, chociaż my nie do końca jesteśmy tego świadomi. I to jest taka forma niezłego kształtowania odbiorcy i wpływania na odbiorcę na to, żeby on podejmował później takie zakupowe decyzje, które nie do końca potrafi sobie wytłumaczyć dlaczego, ale jak idzie do sklepu, to jednak wybiera proszek Dosia, a nie Vizir. Więc jest to bardzo taka, powiedziałabym, pożądana przez reklamodawców forma, mało ingerująca, jeżeli chodzi o tą estetykę aplikacji dla dewelopera. I teraz mam takie kluczowe pytanie.
Jaki jest najlepszy sposób, model na zarabiania w mobile? Jeżeli są jakieś pomysły, to ja chętnie ich wysłucham. No więc generalnie, jeżeli chodzi o mobile, to ja uważam, że są dwie najlepsze drogi, takie najbardziej obiecujące i pewne. I to nie wcale, i żadna z nich nie jest jedną z tych dróg, które opowiedziałam. To może w ramach żartu, ale ja uważam osobiście, że jeżeli chcecie szybko i naprawdę dobrze zarobić na mobilu, to proponuję albo A. Zainwestować w akcje Apple'a lub Google'a, albo B. Stać się taką firmą jak Apple i Google, dlatego że ten tort, mimo że coś spory, to nie są pieniądze, które moglibyście sobie wymarzyć, natomiast na pewno można z tego uczciwie i godnie żyć. Ja dziękuję bardzo. Byłam proszona o to, żeby zrobić to trochę krócej, więc mam nadzieję, że was nie zanudziłam na śmierć.